A idziemy zobaczyć przy okazji, czy są jakieś rośliny w Kauflandzie. A tym razem witamy w Kauflandzie. Nie wiedziałem nawet szczerze, że są jakieś rośliny, ale jak ktoś mieszka blisko, może sobie podskoczyć, zobaczyć przy okazji. I co tu mamy? Dracena Marignata. No, zaraz i znowu będzie, ale ty się nie znasz. Mówić słowa jakby były ważne. Pokazuję ceny, proszę bardzo. O, difenbachia znowu. W jakiej cenie?
Nie wiem, bo to jest takie ogólnie.
Roślina zielona. Cerdoniczka, Holandia, regularnie podlewać.
Wszystko chyba za 20.
Pnącza. Kupiłem to, może nagram na następnym jakimś tam filmie. Fitonia Don. Nie wiem, szczerze. Bluszcz, a Fitonia 59, bluszcz po 3,39. Dobra, Jola, jakie kaktusiki.
No, ładne.
Mix. Także jak ktoś lubi takie roślineczki, proszę bardzo. O, sukulent mix.
Śniedek.
O, coś innego niż w Leroy innych. Co to jest? Śniedek?
Śniedek.
Śniedek Don.
No nie, to jakiś...
Ornithogalum. <laughs> Dobra, nie będę czytał. Bo bez kitu znowu na 20 tysięcy wyświetleń. Czy tam 5, zależy jak się film obejrzy. Trafi się ktoś i będzie mi jechał. A ja mam to gdzieś. Zobaczcie, jaki fajny kolor. Kurczę. Aloesik. Lecimy dalej. Oczywiście hiacynty. O, nie mówcie, że to ten kaktusik, co ja posiadam. A może i nie. Grupa Stalewiak, przypominam, śmiało wpadajcie. A, i jeszcze takie słowo do osób, co... Ty nie jesteś żadnym pasjonatem. Ła, ła, ła. Wiecie, ktoś wpadnie na mój kanał, a kanał jest od 10 lat, nie wie co uprawiam. I szczekają, nie? <laughs> Aż wystarczy weź filmy z lata, a tam banany w ogródeczku Stalewiaka. Oplątwa, proszę bardzo. Anturium w ceramice. No, roślinki cebulowe. Oczywiście pozdrawiam moich stałych bywalców oglądających. Oczywiście nowych też. Tymianek ogrodowy. No takie trochę inne rośliny niż w tych wszystkich marketach, co byłem ostatnio. Tutaj to chyba wody by chciały. Oczywiście storczyki.
Fiołek afrykański po złotówce. Co tak tanio? Jola, po złotówce. Fiołki jakieś.
Co?
Ale nie ma fiołków. Stoją storczyki.
Aha.
No. Róża 79. A i przypominam może jeszcze, że Stalewiak będzie po szkółkach też jeździł, pokazywał w Elblągu.
Tu są fiołki. No, pachnie?
W Elblągu raczej, no.
Nie pachną.
Jaki asortyment jest. Jak będzie trzeba, to i dalej pojadę. A co tam? Bo wspieramy polskie przedsiębiorstwa.
Nie pachnie.
Zawsze ktoś obejrzy, może ktoś pojedzie i kupi. Co nie pachnie? Fiołek? Ale różne kolory. Ty, ale to po złotówce? Nie. To chyba...
Nie.
Co tutaj mamy jeszcze? <laughs> Nie wiem, co to jest. Begonia. Jakaś...
Gonia. O.
Elatior. Dobrze powiedziałem? Nie wiem. No i co?
Fajne paprotki.
Znowu paproteczki.
Się sypią później.
Pokaż. Paprotki? Skąd wiesz?
Bo w szkole są.
Po ile paproteczki? Paproteczki po 9,99. No oczywiście draceny. Dracena wonna. Już po cięciu, wtedy się ładnie rozkrzewia, jak każda roślina. O, następna dracena marginata. Także śmiało, ktoś ma blisko Kaufland, niech sobie wpadnie i zobaczy. Znając życie, w każdym Kauflandzie może być inny asortyment, jak to bywa w marketach. Tu jaki ten aloesik? Aloes humilis. Aloesik po 14,99. Dzwonek White Get Me? Pewnie to to. Tak.
Nie wiem.
No i dobra, to byłoby na tyle. Kolejny film to dopiero w lutym, jakiś tam gdzieś, jak będę gdzieś dalej. Zobaczymy, jak się tam asortymencik zmienił w jakichś tam większych tych sklepach, jak Leroy, Obi, czy tam Ikea. Zobaczcie, kto tam nowy na kanale, inne filmy moje egzotyczne z ogrodu i w ogóle. Co masz?
Ozdoba.
No to kwitnie, czy to ściema?
Nie wiem, czy to taka ozdoba, tylko ozdoba chyba.
No szczerze nie wiem, bo jest w folii.
To jakie ładne.
O, zobaczcie, już miałem kończyć film, ależ...
Kwiat, ale piękny.
O, ale kozacki, tylko ciekawe, jak długo to kwitnie. Co tutaj mamy? Bromelia Premium. Bromelia Premium.
Też.
Kolorowa, ale piękny. No kwiat jest przepiękny. No. I tu jakieś, zobacz, następne. Bromelie 30,99, no. Dobra, trzymajcie się, kończymy i na razie. Nie sra, to tylko babie lato jest. No. Ty, ale ty, dobra, ty nie dotykaj, zaraz połamiesz znowu coś.
Gorąco.
No gorąco. Ponagrywamy takie wstaweczki.